Witam na moim kanale Kolejarz H zero American Train. Chciałbym dzisiaj zaprezentować <clears throat> kolekcję moich parowozów amerykańskich oraz opowiedzieć na temat historii i epok modelarskich. To tytułem wstępu pokażę tutaj kolekcję amerykańskich parowozów. Ułożyłem je epokami od, naj, od najstarszej epoki do najnowszej. Głównie to będzie epoka pierwsza i druga. I tutaj jest ciąg amerykańskich parowozów. Lokomotywy dieslowe i elektrowozy nie, nie, postawi, nie, nie postawiłem na makietę, ponieważ dziś e, chciałbym opowiedzieć na temat amerykańskich parowozów i <clears throat> kolei amerykańskiej. E, może tak, zanim opowiemy na temat epok, to może historia kolei. E, tutaj na okładce widzimy amerykańską lokomotywę Big Boy o układzie osi cztery osiem cztery. E, może jeszcze pokażę tutaj na okładce. Jest to bardzo potężna lokomotywa. E, jeśli chodzi o modelarstwo kolejowe, to ta lokomotywa jest osiągana z firmy Rivarossi i być może na koniec roku tą amerykańską lokomotywę będę miał. A tak w ogóle to będę chciał tą amerykańską lokomotywę narysować i <clears throat> sprzedać na Allegro, żeby sobie zarobić, uzbierać sobie na tą amerykańską lokomotywę Big Boya cztery osiem cztery. Tak się prezentuje w całości i właśnie myślę o narysowaniu ty, tej, tej, tego parowozu w tym układzie <clears throat> i w takiej perspektywie. Dobrze, zaczniemy na temat historii kolei. Oto już było kiedyś prezentowane, ale w ramach połączenia prezentacji parowozów krótka historia kolei amerykańskiej. Koleje amerykańskie narodziły się w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, po roku tysiąc osiemset trzydziestym, kiedy to kolej z Wielkiej Brytanii przyszła do Stanów Zjednoczonych, do U S A w cudzysłowie, do Ameryki. Wtedy było tylko kilkanaście stanów. E, zaczęto budować różne linie kolejowe o szerokości normalnotorowej tysiąc czterysta czterdzieści pięć milimetrów i koleje wąskotorowe. Zrezygnowano z rozstawu szerokotorowego i zdecydowano się na rozstaw normalnotorowy. Pierwszą linię kolejową transkontynentalną położoną w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć, która była z Sacramento, San Francisco a w zasadzie do Omaha oraz y, Buffalo i Nowego Jorku. Tutaj mamy słynne zdjęcie, y, ceremonia wbicia złotego <clears throat> kloca na, na Promontory Summit State, Utah, dziesiątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Uwieńcza koniec budowy pierwszej kolei transkontynentalnej w U S A z Central Pacific Railroad oraz Union Pacific, ponieważ to były dwie główne e, przedsiębiorstwa kolejowe w Stanach Zjednoczonych na początku dziewiętnastego wieku. I teraz chciałbym tutaj jeszcze raz pokazać tutaj, jak te linie kolejowe się układały w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście w międzyczasie była tak zwana wojna secesyjna z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć, gdzie konflikt był pomiędzy Stana, Stanami Północnymi i Południowymi, czyli tak zwaną Konfederacją i Stanami Wolnymi. E, zakończyła się ona w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. E, zniesiono wtedy w Stanach Zjednoczonych niewolnictwo i, i były większe swobody obywatelskie. Wiadomo, e, ludność czarna była tak czy siak wcześniej, później, wcześniej jak i później po tej wojnie secesyjnej była dyskryminowana. Wszystko to miało miejsce za czasów prezydentury Abrahama Lincolna, który został oczywiście zastrzelony w zamachu czternastego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku. I to był jeden, jeden z nielicznych zamachów na prezydentów U S A w historii amerykańskiej prezydentury. Dobrze. Teraz tak, to był tytuł wstępu. Teraz chciałbym przedstawić te epoki historyczne i parowozy amerykańskie z mojej kolekcji z firmy Mehano. Głównie to jest to pier-, pierwsza epoka i druga. Pierwsza epoka jest to od tysiąc osiemset trzydziestego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego. Druga epoka jest od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do tysiąc czterdziestego piątego. Trzecia epoka jest od tysiąc czterdzieści pięć do sześćdziesiąt osiem. Czwarta epoka sześćdziesiąt osiem, tysiąc, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Piąta i szósta epoka to są czasy współczesne. E, przedstawicielem pierwszej epoki będzie oczywiście słynny American cztery cztery, który wcześniej był prezentowany i wiele razy pokazywany na moim kanale. I jest to parowóz, który w pewnym sensie zapoczątkowuje am-, historię amerykańskiej kolei.
Oraz kolekcję moich parowozów amerykańskich. Dlatego ułożyłem, dlatego jest jako pierwszy prezentowany i prezentuje on pierwszą epokę. To jeszcze raz tutaj ładnie pokażemy ten parowóz. Są to parowozy z, z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Jak ktoś oglądał słynny serial doktor Quinn bądź na przykład Powrót do przyszłości trzy, to takie właśnie parowozy były tam pokazywane w tych filmach. Są to parowozy, które są ikoną amerykańskiej kolei. Każdy widzi amerykańską kolej przez pryzmat właśnie tych parowozów. O tym układzie kół cztery cztery bądź dwa sześć zero. Wcześniej Mongol, tak zwany Mongol, który będę chciał mieć w swoim kolekcji. A tak na marginesie będę chciał sobie zakupić jeszcze jeden parowóz typu cztery cztery American, ale będę kupował z przedsiębiorstwa Baltimore and Ohio. Oczywiście koleje amerykańskie w dziewiętnastym wieku prosperowały. Została zbudowana ta linia kolejowa transkontynentalna. No tak samo podobnie będzie w Kanadzie czy w państwach sąsiednich. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych jest wiele przedsiębiorstw kolejowych, już wcześniej o tym tłumaczyłem. Są Union Pacific, Central Pacific, Burlington North, Northern, Amtrak i inne przedsiębiorstwa, tak jak na przykład są tutaj opisane na tych parowozach. A tutaj jest na przykład flota historyczna parowozów Union Pacific cztery osiem cztery. Nie mam takiego parowozu. Challenger cztery sześć cztery i Union Pacific, tak zwany Big Boy, który jest, który będzie w mojej kolekcji. Jest to moje marzenie modelarskie. Zbieram na ten parowóz, będę chciał dorobić i ten parowóz będzie na mojej makiecie jeździł. Tutaj jest fotografia tego parowozu. Trzeba przyznać, że to jest potężny parowóz. Tu akurat jest zdjęcie modelu. Oraz tutaj. Dobrze, przechodzimy dalej do prezentacji dal-, dalszych parowozów. Przedstawicielem pierwszej epoki oczywiście jest American cztery cztery, który wcześniej był prezentowany, który widzimy to przez pryzmat tych serialów i filmów, których wcześniej omawiałem na, na tym, na tym filmie w tym momencie. Jest to lokomotywa pośpieszna i ona zaczyna historię tej kolei w, w U S A oraz kolekcję moich parowozów.
Kolejny parowóz amerykański jest to oczywiście Pacific cztery sześć cztery. On już był prezentowany na moim kanale. Jest to przełom epoki pierwszej i drugiej. To też lokomotywa pośpieszna, która miała bardzo duży wpływ w historii amerykańskiej <clears throat> kolei. Głównie ta lokomotywa przeznaczona była do ruchu pośpiesznego i ekspresowego. Więcej nie będę już mówił na temat tej lokomotywy, ponieważ ona była prezentowana na moim kanale. Jest to dzisiaj zaprezentowanie parowozów w jednej linii na torowisku, tak jakby miała być parada amerykańskich parowozów. Aczkolwiek nie jestem w stanie teraz tym ruszyć, ponieważ każdy silniczek inaczej bierze i raz, dwa, trzy, cztery, pięć parowozów, no to już sterownik miałby ogromne obciążenie, być może nawet te parowozy by nie ruszyły. Także są tylko prezentowane tak, jakby stały do parady parowozów. Kolejny parowóz to jest Mikado, który był już prezentowany na moim kanale. Epoka druga. Nie będziemy teraz omawiać rysu historycznego. Był on już prezentowany. Parowóz o układzie osi dwa osiem dwa, głównie przeznaczony do ruchu towarowego, jak i pasażerskiego. No i teraz przechodzimy do większych lokomotyw. cztery sześć cztery typu Hudson. Została produkowana od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jest to lokomotywa do pośpieszna, bardzo już ogromna, potężna. Te lokomotywy w Stanach Zjednoczonych biły rekordy prędkości na torach. No i parowóz towarowy typu Montanian, który był też prezentowany. To tylko chciałem tylko go dodać, w sensie, żeby zaprezentować kolekcję amerykańskich parowozów jako modeli w skali H zero. Tak się prezentują na makiecie. Także o, fajnie to już wygląda. Za niedługo będę miał nowy parowóz oraz ten Mogul dwa sześć zero, który tam, który będzie być może w sklepie, tam gdzie zakupuję parowozy amerykańskie, będzie osiągalny. Z właścicielem sklepu już rozmawiałem wstępnie. Będzie on do sprowadzenia, tylko trzeba będzie poczekać.
I tak właśnie się prezentują te parowozy na makiecie, jak i w historii amerykańskiej kolei. Wracamy tutaj jeszcze rzut okiem do Big Boya. No, powiem szczerze, że jeśli uda mi się tą lokomotywę dostać, w sensie ona jest osiągalna, tylko ze względów finansowych na razie nie mogę jej kupić, bo kosztuje. Nie powiem ile, ale naprawdę jest droga. I, ale ją będę miał po prostu. Ale chciałbym podkreślić, że być może będę jedyny w kraju, jak będę miał e, ten parowóz na makiecie e, i w, w amerykańskiej kolei, w sensie modelarstwie kolejowym w skali H zero. I chciałbym jeszcze podsumować historię amerykańskiej kolei. Wiadomo, amerykańska kolej rozpoczęła się w połowie dziewiętnastego wieku, trwa do dzisiaj. Głównie są to lokomotywy elektryczne i dieslowe. Ruch jest prowadzony zarówno ruch towarowy, jak i pasażerski na amerykańskiej kolei. Jest to słynna transkontynentalna linia kolejowa, gdzie jeździły właśnie takie parowozy jak American czy Pacific. No i te y, parowozy z wschodniego wybrzeża, czyli Nowy Jork, Buffalo, Chicago, Philadelphia. I tu jest głównie zaprezentowana epoka pierwsza, jak i druga, czyli od tysiąc osiemset osiemdziesiątego, od tysiąc osiemset trzydziestego roku do mniej więcej tysiąc dziewięćset czterdziestego. Są tutaj te mniej więcej ramy czasowe. Tam sobie stoją y, wagony techniczne typu Caboose i amerykańskie pullmany. No i tak właśnie to tak ta historia amerykańskiej kolei jest tutaj prezentowana, omawiana. Jest to oczywiście tak ogólnie opowiedziane. Nie chcę opowiadać całej historii amerykańskiej kolei, ponieważ to byłoby bardzo długo. Dzisiaj chciałem tylko zaprezentować te parowozy na makiecie. Czyli jeszcze raz. Epoka pierwsza, American cztery cztery. Przełom epoki pierwszej i drugiej Pacific cztery sześć cztery. Mikado oraz te dwa największe parowozy mojej kolekcji. Jeśli będę miał Big Boya, to to będzie największa lokomotywa na mojej makiecie. A długość tej lokomotywy to jest ponad pół metra, czyli praktycznie jak te dwa ostatnie parowozy, które jeden, jeden za drugim stoją. To będzie wtedy amerykańska lokomotywa Big Boy.
Yy, tutaj jeszcze chciałbym podkreślić, że yy, tak prawdzie powiedziawszy, kolekcjonując te parowozy amerykańskie, no powiem szczerze, że w pewnym sensie firma Mehano robi jakby na jedno kopyto, bo spójrzcie tutaj, ten parowóz praktycznie wygląda jak ten parowóz typu Mikado, tylko że ma inny układ osi. Być może konstrukcyjnie zamysł y, producentów amerykańskich lokomotyw, tak jak American Loco Company, y, y, czyli Alco, Baldwin American Loco Company i czy General Electric, y, miały w zamyśle produkować jak największą liczbę sztuk tych parowozów o tej samej praktycznie konstrukcji bądź podobnej, tylko zmienionym układzie osi napędowych, jak i tocznych, jezdnych. Albo być może firma Mehano idzie to na, na uproszczenie. Tutaj nie potrafię sobie odpowiedzieć. Ja myślę, że skoro są parowozy, modele na pla- oryginalnych planach technicznych parowozów amerykańskich, to chciałbym podkreślić, że raczej te amerykańskie parowozy były uspecyfikowane do jednego praktycznie typu, tylko różniły się rozstawem osi, czyli układem kół, jak i pojemnością na tender, na wodę i no i, no i takie detaliczne sprawy jak, jak dymnice parowozów, zbieralniki pary, pomosty techniczne, no i słynne dzwoneczki, które są symbolem amerykańskich parowozów. Tego w Europie praktycznie nie zobaczymy i nie usłyszymy. Tylko w, tylko w U S A, w amerykańskich parowozach. A najbardziej, najbardziej urealistycznione to jest w parowozie typu Montanian cztery osiem dwa. No tutaj to wygląda już jak, jak rzeczywiście. Chciałem podkreślić, że w Polsce też są parowozy o konstrukcji amerykańskiej, które były, przy, które były, były dawane dla P K P po pierwszej wojnie światowej. Był tak zwany dwa osiem zero, czyli mniej więcej to był tego typu parowóz, tylko że nie miał z tyłu yy, osi tocznej podtrzymującej palenisko. Yy, ja już wcześniej to opowiadałem na moim kanale. Proszę się wrócić do filmu o konstrukcji parowozów. Yy, parowozów europejskich, amerykańskich. Tam jest zaprezentowany może nie tyle co model tego parowozu, tylko fotografia muzeum w Warszawie, ale też mieliśmy parowozy amerykańskie o konstrukcji amerykańskiej na P K P, a, a tamten parowóz nazywał się głównie Consolidation.
W układzie osi dwa osiem zero. Miałem sobie kupić ten parowóz, ale mi się nie spodobał i na razie nie mam takiego ciśnienia, nie będzie na razie w mojej kolekcji. Teraz będę zakupował ten parowóz, czyli cztery, cztery American oraz czatuję na ten Mongol dwa sześć zero. No i oczywiście upragniony Big Boy, który będzie w kolekcji mojej amerykańskiej kolei. To byłoby na dzisiaj, tak ogólnie opowiedziane jeszcze na temat amerykańskiej kolei, kolei U S A, odnośnie parowozów, y, y, epok historycznych. Oczywiście te epoki historyczne w pewnym sensie się zazębiają. Y, do czego zmierzam? Bo na przykład y, w Stanach Zjednoczonych nie podaje się daty rewizji, tak jak w Europie, że na przykład y, parowóz ma datę rewizji piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok i następna data rewizji na przykład dwudziesty piąty rok. To jest na przykład epoka druga. Ale parowóz, który na przykład, mimo że jest z epoki drugiej, mówię teraz o europejskich parowozach, może być w pewnym sensie przez firmę modelarską, na przykład Piko, przeniesiony do współczesnej, do szóstej epoki, bo na przykład może być yy, model parowozu Pięknej Heleny, gdzie na przykład ostatnia data rewizji był rok dwa tysiące ósmy i to jest już epoka szósta. To taka ciekawostka odnośnie epok w modelarstwie. W Europie są podawane te daty rewizji. W Stanach Zjednoczonych przyglądałem się tym parowozom amerykańskim na fotografiach i na filmach, ale nie widzę tej daty rewizji. Tutaj też nie ma, bo tutaj są tylko numery boczne lokomotyw i przedsiębiorstwa kolejowe. I nie ma tych dat rewizji po prostu w amerykańskiej kolei. Nie wiem czemu. Moim zdaniem powinny być. Może Amerykanie inaczej prowadzą te daty rewizji i książki techniczne y, lokomotyw ogólnie czy wagonów. Może jest tam inaczej to usytuowane niż w Europie. Ale jeśli chodzi o te epoki modelarskie, historyczne, to niektóre parowozy mogą być przeniesione z drugiej epoki, na przykład do szóstej. Tu już mówię o europejskich parowozach, nie były tutaj wystawione, ponieważ tutaj był teraz w tym momencie tabor amerykański, czyli tabor U S A. I tak ta kolekcja parowozów jest zaprezentowana na mojej makiecie. Chciałem ogólnie wystawić wszystkie lokomotywy amerykańskie, ale skupiłem się dzisiaj głównie na parowozach, bo to są najpiękniejsze lokomotywy świata. Oczywiście już nie mówię o amerykańskich parowozach, tylko o, ogólnie o parowozach z całego świata.
I tak to jest tutaj zaprezentowane. To dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Proszę dać jakiś komentarz, czy się komuś to podobało, czy nie. Jeszcze raz rzut okiem na parowozy amerykańskie. A w tym roku w weekend czerwcowy będzie parada parowozów w skali H zero na mojej makiecie. Może to nagram, zaprezentuję. Wszystkie parowozy bez wagonu sobie pojeżdżą. Będzie to wezwanie, ponieważ każdy, każdy parowóz troszeczkę inaczej jedzie. I myślę, że będę je prezentował na paradzie z osobna. Będzie to bezpieczniej dla parowozów, jak i dla całego układu sterowania elektroniką na makiecie analogowej. Dziękuję bardzo i życzę dobrego nowego tygodnia.